Powszechnie mówi się, że walentynki to święto miłości. Dlatego czternastego lutego mieszkańcy miasta i gminy Jelcz-Laskowice miłością i wsparciem otoczyli czternastoletnią Martę Zakowicz, która zmaga się z poważną chorobą i potrzebuje kosztownego leczenia.
Organizujemy kolejną imprezę charytatywną, tym razem do Marty Zakowicz, która cierpi na białaczkę. E, zgłosiła się do nas Fundacja Ewy Naworol, aby stworzyć właśnie tego typu event. No tak naprawdę bez zająknięcia od razu się zgodziliśmy jako Centrum Sportu, Rekreacji. E, no i działamy.
A działać trzeba szybko, ponieważ choroba postępuje i wymaga specjalistycznego leczenia.
Po wizycie w styczniu i po tym, jak była w sanatorium, narzekała, że ją noga boli, po prostu no, podejrzewaliśmy, że coś się nieciekawego dzieje, ale to, co usłyszeliśmy, to szok. Naprawdę szok, bo e, to jest tak oporne, tak ciężkie w leczeniu, że no, lekarze mówią, że naprawdę bez tej terapii T-card to nie pociągnie długo.
Do pomocy ruszyli więc wszyscy ludzie dobrej woli, którzy podzielili się tym, co mają najlepszego. Były więc ciasta, smakołyki, a także strażacka grochówka. Wszystko po to, by zebrać jak najwięcej środków na leczenie Marty.
Upiekłyśmy wspaniałe ciasta, kilka gatunków, prawda? Przygotowałyśmy grzane wino, prawda? Zrobiłyśmy piękne tulipany w, kolo- w różnych pięknych kolorach.
A co najważniejsze, przygotowaliśmy śledzika ostatkowego, wójcickiego, wedle przepisów najstarszych członków.
Zawsze jesteśmy wyczuleni na, na czyjąś krzywdę. W sumie po to, po to jesteśmy, żeby pomagać. Nie jest to nasza działalność statutowa. My nie możemy przeznaczać pieniędzy, które mamy na kontach naszej O S P. Nie możemy przeznaczać na taką pomoc, bo to nie jest działalność statutowa. Natomiast przy takich zbiórkach staramy się zebrać jak najwięcej możemy. Wtedy przekazujemy na, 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 na takie cele, żeby pomóc komuś.
Swoją cegiełkę dorzucili także morsujący tego dnia śmiałkowie, którzy swoją pasję połączyli z pomocą dla potrzebującej nastolatki.
Jak wy to robicie? Trzeba wejść.
Trzeba spróbować, dokładnie. Nic trudnego. To jest kwestia psychiki chyba tylko.
Jakaś rozgrzewka musi być?
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Przed. Tak, tak, tak. Ale nie za długa, tak żeby się za bardzo nie spocić, natomiast trzeba rozgrzać ciało i, i, i śmiało wejść do wody bez zastanowienia.
Warto pomagać, zawsze warto.
Więc przy okazji można połączyć dobre z pożytecznym.
Jest, No właśnie, tutaj akurat tak się złożyło, że no, Z własnej przyjemno- z naszej przyjemności płynie dla kogoś coś dobrego. No i chyba teraz o to chodzi.
Dzisiaj to jest fajnie, bo można połączyć przyjemne z pożytecznym, nie? Można i komuś pomóc, i się zabawić przy okazji. Dużo ludzi od nas, harcowników było, wchodzi, wychodzi, porozmawia się, nowe znajomości się nawiązuje. No, no coś pięknego jest.
Nie, nie morsujemy, ale już wnuczka się deklaruje, że, że chce morsować.
Popatrzeć przede wszystkim, my nie morsujemy, popatrzeć.
Ja też chcę.
No właśnie, wszystko przed nami.
No, może coś z tego będzie, nie?
Szansą na zdrowie dla Marty jest nowatorska terapia, dlatego każda złotówka jest na wagę złota.
W tym momencie jedyną y, nadzieją Marty na życie dalsze jest terapia, która się nazywa C A R T D. I ta terapia jest wykonywana w Szwajcarii, że komórki szpikowe są wysyłane do Szwajcarii, tam one przechodzą jakiś tam proces yy, i ma się dzięki temu yy, tych rakowych, nowotworowych komórek pozbyć.
W ramach akcji nad Jelczańskim Stawem zebrano blisko dziewiętnaście tysięcy złotych, a swoją cegiełkę dorzucili mieszkańcy innych miejscowości, którzy również włączyli się w akcję. W Marcinkowicach zebrano osiemnaście tysięcy dwieście złotych, w Bystrzycy dziewiętnaście tysięcy złotych, a w Wójcicach w gminie Jelcz-Laskowice dwanaście i pół tysiąca złotych. Pomóc może każdy, wystarczy wejść na stronę widoczną na ekranie.